Od pierwszego kwietnia można ubiegać się o dofinansowanie pobytu dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. Wnioski mogą być składane tylko w formie elektronicznej. Jeśli jesteś osobą uprawnioną i chcesz skorzystać z tej formy wsparcia, złóż wniosek za pomocą Platformy Usług Elektronicznych ZUS. Aby to zrobić, musisz mieć aktywny profil na P U E ZUS. Wejdź na stronę w w w kropka zus kropka p l i zaloguj się na swój profil na P U E ZUS. Na górze ekranu wybierz przycisk Zaloguj do P U E. Do P U E ZUS możesz zalogować się przy pomocy loginu i hasła, loginu gov kropka p l, czyli na przykład zaufanego profilu lub tak zwanego e-dowodu, kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub bankowości elektronicznej. Ja zaloguję się przy pomocy loginu i hasła. Po zalogowaniu do P U E ZUS wybierz zakładkę Ubezpieczony. Jest ona na górze ekranu. Jeśli jesteś osobą, która nie była nigdy zgłoszona w ZUS i nie masz zakładki Ubezpieczony, bądź jesteś dyrektorem placówki albo osobą przez niego upoważnioną, możesz wypełnić wniosek z zakładki Ogólny. Jeśli nie widzisz przycisku Dofinansowanie do żłobka, to przewiń lewe menu przy pomocy strzałki znajdującej się pod panelem. Następnie wybierz z lewego menu zakładkę Dofinansowanie do żłobka i kliknij Pokaż. Zapoznaj się z instrukcją i przygotuj wymagane dokumenty. Ich wersję elektroniczną będziesz mógł dołączyć do wniosku później. Na dole ekranu wybierz, czy składasz wniosek jako rodzic, formularz D Z R, osoba sprawująca pieczę nad dzieckiem, opiekun prawny lub faktyczny D Z O, lub też dyrektor placówki albo osoba przez niego upoważniona D Z D. Ja dla przykładu wybiorę, że jestem rodzicem. Kliknij przycisk Dalej. Pojawi się menu wyboru. Zaznacz pierwsze pole Składam wniosek o dofinansowanie obniżenia opłaty za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. Ważne! Jeśli w przyszłości Twoje dziecko zmieni placówkę lub dziennego opiekuna, albo w ogóle przestanie do niego uczęszczać, poinformujesz o tym, wybierając w tym miejscu odpowiednio drugą lub trzecią pozycję. Zaznacz także oświadczenie, że jesteś rodzicem dziecka, na które ubiegasz się o świadczenie. Kliknij przycisk Dalej. Podaj swoje dane osobowe oraz adresowe. Część tych danych będzie automatycznie pobrana z bazy ZUS. Uzupełnij pozostałe pola.
Kliknij Dalej. W tym kroku podaj dane dzieci, których będzie dotyczył wniosek. Jeśli do Twojego ubezpieczenia zdrowotnego zgłoszone są w ZUS dzieci, to będziesz mógł ich dane wybrać przy pomocy opcji Wybierz dziecko. W przeciwnym wypadku wybierz Dodaj dziecko. Uzupełnij dane dziecka. Następnie dodaj placówkę lub opiekuna dziennego. Kliknij przycisk Wprowadź. Ja dla przykładu wybiorę opcję Żłobek lub klub dziecięcy. Aby znaleźć placówkę, kliknij przycisk Wybierz. Żłobek lub klub dziecięcy znajdziesz na liście poprzez filtrowanie po województwie, powiecie, gminie i miejscowości. Dla zawężenia wyników możesz dodać słowa kluczowe, takie jak nazwa placówki. Po znalezieniu placówki wybierz Zatwierdź. Następnie podaj datę rozpoczęcia uczęszczania dziecka do placówki. Ważne! Jeżeli dziecko uczęszczało do placówki przed pierwszego kwietnia, a złożysz wniosek do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, prawo do dofinansowania przysługuje od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, nie wcześniej jednak niż od miesiąca, w którym dziecko zaczęło uczęszczać do żłobka. Jeśli dziecko nie uczęszcza już do wybranego przez Ciebie żłobka, klubu dziecięcego albo dziennego opiekuna, podaj datę zakończenia uczęszczania. Informację tę przekaż w pierwszym miesiącu, w którym dziecko nie uczęszcza już do tej placówki. Możesz również poinformować o tym na miesiąc przed planowanym zakończeniem uczęszczania przez dziecko do tej placówki. Ja, dla przykładu, zaznaczę, że dziecko jest pod opieką placówki od pierwszego kwietnia. Kliknij Zatwierdź. W ten sam sposób możesz dodać drugą placówkę. Jeśli dziecko korzysta tylko z jednej formy opieki, kliknij Zatwierdź. Teraz możesz dodać kolejne dziecko. Dane dziecka możesz poprawić lub usunąć z listy za pomocą przycisków po prawej stronie Edytuj i Usuń. Gdy dodasz dane wszystkich dzieci, dla których wnioskujesz o dofinansowanie, wybierz Dalej. Zapoznaj się z pouczeniem i zaznacz trzy pola oświadczeń. Aby ZUS mógł przyjąć wniosek, musisz zaznaczyć wszystkie oświadczenia. Wybierz Zapisz i przejdź dalej. Wniosek jest wypełniony. Jeśli chcesz dodać do niego załączniki, to wybierz przycisk Dodaj załącznik. Załączniki muszą mieć formę elektroniczną. Jeśli na podstawie Twoich wyborów w kreatorze wynika, że musisz dodać załącznik, system Ci o tym przypomni. Możesz jeszcze raz sprawdzić dane we wniosku, wybierając przycisk Podgląd. Aby wysłać wniosek, wybierz Podpisz i wyślij. Wniosek możesz podpisać profilem P U E, profilem zaufanym ePUAP, podpisem osobistym, czyli tak zwanym e-dowodem lub kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Ja dla przykładu wybiorę pierwszą z tych opcji. Na ekranie pojawi się komunikat, że wniosek został wysłany.